Małgorzata Niemirska, niesamowita aktorka, która w tym roku obchodziła swoje siedemdziesiąte ósme urodziny, to postać, która na stałe wpisała się w polski krajobraz kulturalny. Większość z nas kojarzy ją z legendarnego serialu Czterej pancerni i pies, gdzie wcieliła się w rolę Lidki. Niemniej jednak mało kto wie, że swoją karierę na planie filmowym zaczęła, mając zaledwie szesnaście lat. Choć rola w Czterech Pancernych przyniosła jej dużą popularność, nie była ona pozbawiona trudności. Małgorzata przyznała, że doświadczenia związane z grą w serialu były dla niej zarówno błogosławieństwem, jak i ciężarem. W oczach widzów na zawsze pozostała Lidką, co choć niosło ze sobą wiele pozytywnych wspomnień, stało się także źródłem frustracji. Siedem lat młodości w tych samych butach, furażerce i mundurze mogło znużyć, wspominała w rozmowie z Rzeczpospolitą. Dodawała, że liczne wyjazdy na poligony i trudne warunki pracy znacząco wpływały na jej życie prywatne. Mimo trudności Małgorzata Niemirska nigdy nie zrezygnowała ze swojej pasji. Dziś nadal jest aktywna zawodowo, święcąc triumfy w popularnych produkcjach. Mieliśmy okazję oglądać ją M N w zakończonym w dwudziestym czwartym roku serialu Leśniczówka oraz w takich hitach jak Samo życie czy Złotopolscy, które w swoim czasie ustanawiały rekordy oglądalności. Co ciekawe, aktorka wielokrotnie podkreślała, że znacznie bliższy jej jest teatr, w związku z czym odrzuciła wiele propozycji z przemysłu filmowego. Nigdy nie interesowały mnie role amantek, wolałam nie grać w czymś, czego nie ceniłam, mówiła w jednym z wywiadów, dodając, że w pewnym momencie życia postawiła na życie prywatne. Niemirska przyznała, że do pewnego momentu prowadziła bardzo szczęśliwe życie i chociaż na ekranie mogłaby zdobyć większą popularność, dla niej najważniejsza była satysfakcja z pracy. Kto wie, czym zaskoczy przyszłość? Jeszcze wiele rzeczy mogę, jak to mówią, ogarnąć, wyznała w rozmowie z serwisem Onet. Jej życie osobiste również było pełne emocji i wyzwań. W wieku dwudziestu siedmiu lat zakochała się w mężczyźnie, który był już zajęty, a sama miała męża. W jednym z wywiadów zaznaczyła, że to teatr okazał się dla niej ostoją podczas trudnych momentów w życiu. Musiałam sobie w życiu radzić, wszyscy mówią, że jestem bardzo silna, choć ja tej siły u siebie nie widzę, podkreśliła. Dodała, że to właśnie pasja do teatru pomogła jej przetrwać najcięższe chwile. Mam zawód, który kocham, pracuję najlepiej jak umiem, zakończyła swoje wyznanie, podkreślając wartość pracy, która dodaje jej sił w życiowych zmaganiach. Małgorzata Niemirska to nie tylko utalentowana aktorka, ale także osoba, która przez swoje życie przeszła z godnością i siłą, dzieląc się z nami swoimi przeżyciami i pasją. Jej historia inspiruje i pokazuje, że niezależnie od trudności, pasja i determinacja mogą prowadzić do pięknych owoców.